Witam wszystkich na kanale Weź Finanse w Swoje Ręce, a tutaj zaprezentuję kolejny odcinek mojego portfela I K E podsumowującego maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Może szybko przypomnę, czym jest konto I K E, czyli jest to indywidualne konto emerytalne, a poniżej przedstawiam jego najważniejsze cechy, czyli przede wszystkim inwestowanie bez dziewiętnastoprocentowego podatku od zysków. Dokonamy tego, jeżeli będziemy wpłacać przez co najmniej pięć różnych lat oraz ukończymy sześćdziesiąty rok życia lub pięćdziesiąty piąty, jeśli mamy prawo do wcześniejszej emerytury. Dodatkowo limit wpłat w tym roku wynosi dwadzieścia sześć tysięcy złotych i są to trzy średnie pensje krajowe. Dodam tylko, że pieniądze można wcześniej wypłacać i wtedy trzeba będzie zapłacić ten dziewiętnastoprocentowy podatek. Środki tam zgromadzone są dziedziczone, a pieniądze można przenosić do różnych świadczeniodawców. I jeszcze na koniec można mieć tylko jedno konto I K E. Przedstawię teraz krótko mój portfel i strategię, czyli plan, który założyłem, to inwestowanie tysiąc pięćset złotych, gdzie w osobnym, w osobnej serii filmów pokazuję, gdzie, gdzie i jak inwestuję tysiąc złotych na koncie maklerskim. Tutaj natomiast skupię się na tym, w co zainwestować miesięcznie pięćset złotych. Także przejdźmy do tego, co w tym odcinku, i maj jawi się tym, że to jest okres już dywidendowy na naszej polskiej giełdzie, a że ja posiadam same spółki dywidendowe, więc przedstawię te, które w najbliższym czasie wypłacą dywidendy. Jest to X T B i Orlen. <clears throat> I jak widzicie, dywidenda z X T B w tamtym roku wynosiła pięć złotych i dwa grosze, w tym natomiast to jest pięć czterdzieści pięć, czyli różnica to jest ponad dziewięć i pół procent na plus, natomiast Orlen w tamtym roku wypłacał cztery złote piętnaście groszy, natomiast w tym e, to jest sześć złotych, czyli wzrost o prawie czterdzieści pięć procent. Dodam tylko, że aby e, załapać się na wypłatę dywidendy, tutaj w tabelce podaję ostatnie dni, w których można kupić akcje z prawem do wypłaty dywidendy jeszcze w tym roku. Także proszę się spieszyć, bo X T B już e, pozostało niedużo czasu. W tym miesiącu kupiłem X T B, Orlen oraz częściowo E T F na S and P pięćset, czyli W U A A kropka U K i od niego właśnie zaczniemy. E T F na S and P pięćset w tym miesiącu kupiłem tylko zero przecinek dwadzieścia cztery akcje za nieco ponad sto złotych. Dodam tylko, że przyjąłem ostatnio taką strategię, żeby starać się kupować akcje, mimo że są cząstkowe, to żeby zaokrąglać go do pełnych, powiedzmy, połówek czy ćwiartek, stąd zero dwadzieścia cztery, żeby to ładnie potem wyglądało na koniec, że będę miał powiedzmy trzy czy trzy i pół akcji, a nie jakieś takie ułamkowe, podzielone, że trudno się w nich połapać. Aczkolwiek jeszcze dodam, że priorytetem w tym miesiącu był zakup akcji dywidendowych X T B i Orlenu, ze względu po prostu na wczesną dywidendę, a te sto złotych na S and P pięćset to powiedzmy dodatkowo z tego, co zostało. I na wykresie widać, że piątego maja kupiłem powiedzmy w atrakcyjnym czasie i cenie ten indeks. Tutaj jeszcze dodatkowo pokażę skład i strukturę, czyli pewnie jak już większość wie, dziewięćdziesiąt pięć procent to są Stany Zjednoczone i z podziałem na sektory ponad trzydzieści trzy procent to jest technologie, a na przykład jedenaście procent to finanse, opieka zdrowotna również około jedenaście procent. Największe firmy w tym indeksie to Apple, Nvidia, Microsoft czy Amazon, czyli firmy mocno technologiczne. Dodatkowo, co możemy zobaczyć na wykresie z ostatniego miesiąca, to to, że w przeciągu ostatnich trzydziestu dni odnotował ten indeks wzrost o siedem procent, przynajmniej w porównaniu do kwietnia. Jednak, jak już pokazywałem też w kwietniowym odcinku, prognozy analityków co do indeksu S and P pięćset zostały troszkę zredukowane, nawet przez niektórych do poziomu około minus dwadzieścia procent względem tego, co było. Natomiast po najnowszych tutaj prognozach z portalu Q News możemy zauważyć, że statystycznie drugi kwartał zwykle jest najgorszy i tutaj widzimy, że niecałe pięć procent wzrostu. Patrząc, co będzie się działo w kolejnych kwartałach, no możemy troszkę bardziej optymistycznie patrzeć w przyszłość, bo już w trzecim kwartale tego roku stopa zwrotu powinna wynosić prawie osiem procent, natomiast w czwartym niecałe siedem procent. Ładnie też wygląda przyszły rok, gdzie widzimy pierwszy kwartał to jest dziesięć procent wzrostu, a drugi ponad piętnaście procent. Ciekawe, czy tak będzie. Dodatkowo z ciekawostek możemy zobaczyć, jakie sektory dały najwięcej zarobić w pierwszym kwartale tego roku. Jak widać, to była opieka zdrowia z wynikiem prawie czterdzieści trzy procent. Natomiast I T, które do tej pory było uznawane za bardzo dochododajne, że tak powiem, dało wynik trochę ponad siedemnaście procent. Natomiast średnia S and P pięćset wynosi trzynaście przecinek cztery procent. I tutaj widzimy również wykres z ostatnich pięciu lat. Jeśli ktoś pięć lat temu zainwestował, przypuśćmy, dziesięć tysięcy złotych, to e, zarobiłby teraz około dwudziestu jeden tysięcy. Tak bardzo szybko licząc, wzrost e, prawie sto dziesięć procent. Tutaj dodatkowo możemy zauważyć, jak e, zmieniała się stopa zwrotu z poszczególnych ostatnich e, pięciu lat. Jak widać, poza dwudziestym drugim rokiem, tym pandemicznym, było bardzo dobrze. Stopa zwrotu na poziomie ponad dwadzieścia pięć procent. Chciałoby się widzieć taką w każdym roku, można powiedzieć.
Przejdźmy zatem do kolejnych inwestycji. Kupiłem jedną akcję Orlenu za siedemdziesiąt złotych, bo w tym miesiącu głównie skupiłem się na X T B, żeby wyrobić się przed dywidendą, więc ta jedna akcja na Orlenie to po prostu to, co, co, to, co zostało. I jak widać też udało mi się upolować całkiem niezły moment, poniżej nawet siedemdziesięciu złotych za niecałe sześćdziesiąt dziewięć. No i dodatkowo krótko to, co dzieje się w spółce i jak już pokazywałem w poprzednich też filmach, bardzo napawa mnie optymizmem to, że stale będzie rosnąca dywidenda z roku na rok. Tak jak mówiłem, w tym roku miało to być cztery złote pięćdziesiąt groszy, ale zarząd zaproponował wypłatę aż sześciu złotych, także Orlen przeskoczył o dziesięć lat do przodu. Ciekawe, jak to będzie wyglądało w latach następnych. Orlen zaprezentował wyniki finansowe z pierwszego kwartału dwadzieścia pięć, w których osiągnął ponad cztery przecinek trzy miliarda złotych zysku i był wyższy o półtora miliarda wobec tego samego okresu z roku dwudziestego czwartego. Dodatkowo Orlen przyjął nową strategię rozwoju, gdzie koncern planuje zainwestować blisko czterysta miliardów złotych w rozwój i modernizację. Dodatkowo prezes Fąfara podał informację, że ustrukturyzowali swoją usługę Orlen Paczka, jednak pojawiły się też informacje, że być może ten biznes będzie szedł pod młotek. Jednak w momencie nagrywania jeszcze nie dokopałem się do informacji, czy będzie faktycznie ona sprzedawana. Natomiast Orlen prowadzi też rozmowy na temat inwestycji w U S A dotyczących magazynowania i przesyłu gazu ziemnego. Także dzieje się w spółce na ten moment. Dodatkowo w latach dwadzieścia pięć trzydzieści pięć cztery spółki Skarbu Państwa chcą przeznaczyć blisko sześćset miliardów złotych na inwestycje w energetykę. Będzie to właśnie Orlen, dodatkowo jeszcze Tauron, Enea i P G E. Także mam nadzieję, że te spółki Skarbu Państwa wywiążą się z tego i stopniowo będzie wprowadzana ta transformacja energetyczna w Polsce. Dodatkowo jeszcze Orlen uruchomił w Łebie bazę serwisową dla morskiej farmy wiatrowej Baltic Power, budowanej wspólnie z kanadyjskim Northland Power, poinformował Orlen w komunikatach prasowych. I szybki rzut oka na wyniki, które zaprezentował Orlen. Mamy tu porównanie pierwszego kwartału tego roku z kwartałem również pierwszym dwadzieścia cztery i jak widzimy, przychody ze sprzedaży były trochę mniejsze niż w tamtym roku, natomiast znacząco według mnie podskoczył zysk, bo z pięć przecinek dwa miliarda do siedem przecinek osiem. Natomiast e, optymistycznie też wygląda zysk netto niecałe dwa miliardy osiemset milionów i tutaj w tym roku widzimy ponad cztery miliardy trzysta milionów. Także wszystkie wskaźniki poza przychodami ze sprzedaży e, znacząco podskoczyły. Także oby tak dalej. I przejdźmy do głównego gracza w tym miesiącu, czyli X T B. Za zawrotną kwotę trzysta czterdzieści złotych udało mi się kupić całe cztery akcje. Powiedzmy, że też w trendzie wzrostowym, przynajmniej na początku miesiąca. Z informacji, które udostępnił broker, X T B liczy, że udostępni w tym roku opcje i kryptowaluty, co pewnie znacząco zwiększy popyt na ich usługi. Mnie akurat kryptowaluty nie interesują, nie znam się na tym, więc to jest dla mnie informacja drugorzędna, natomiast wiem, że pewnie dużo osób czeka na to i ciekawy jestem po prostu, co z tego wyjdzie. Dodatkowo X T B ocenia, że wprowadzenie akcji azjatyckich do oferty to realny cel na rok dwadzieścia sześć, czyli kolejny kamyczek do budowania swojego portfolio usług. Dodatkowo na ten moment firma interesuje się uzupełnieniem oferty na lokalnych rynkach, takich jak Rumunia czy Dubaj. Dodatkowo prezes X T B, czyli Omar Arnaout, dodał, że lokalne rynki opcji i kryptowaluty plus oczywiście udoskonalenia związane z obcymi produktami są znacząco ważniejsze niż obligacje czy social trading. Także nie spodziewałbym się w tym ani w przyszłym roku obligacji, co akurat mi osobiście trochę nie odpowiada, bo chętnie bym być może kupił jakieś obligacje, ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. X T B również poinformowało, że jest numerem jeden wśród polskich inwestorów i na koniec kwietnia miało otwartych blisko pół miliona rachunków, deklasując konkurencję daleko, daleko w tyle. Także gratulacje dla X T B. Dodatkowo jeszcze dodam, że w maju odbyło się A P B na X T B, gdzie grupa Z W Investment sprzedała prawie dziewięć i pół miliona akcji spółki. Przed A P B Z W posiadała blisko pięćdziesiąt jeden milionów akcji, natomiast potem zostało to zredukowane właśnie o te dziewięć i cztery do czterdziestu dwóch milionów i teraz posiadają około trzydziestu sześciu procent akcji kapitału zakładowego X T B. Natomiast nie odbiło się to jakoś znacząco na kursie, może były minimalne przeceny, kto miał wykorzystać, to wykorzystał. trzy procent, trzy procent zjazd w dół to nic jakby specjalnego, czego pewnie oczekiwało większość inwestorów. I szybki rzut na statystyki podsumowujące kwiecień kontra maj. Jak widać, zysk w maju zbliżył się prawie do dwustu sześćdziesięciu złotych względem stu siedemdziesięciu trzech w kwietniu, a stopa zwrotu to już ponad siedemnaście procent, gdzie jeszcze w kwietniu wynosiła niecałe trzynaście procent, także oby tak dalej. I jak widzicie, wszystkie moje inwestycje w chwili, moment, w chwili nagrywania tego materiału są na plusie. Przejdźmy zatem do podsumowania całego portfela. Tutaj skład w maju i porównanie do kwietnia. Na pierwsze miejsce wysuwa się indeks S and P pięćset, zaraz za nim X T B, tuż za nim Orlen, a Synektik na razie czeka na swoją kolej. Myślę, że gdzieś do no, późnej jesieni wtedy będziemy kupować, szczególnie przed być może dywidendą, która będzie na początku roku. Tu jeszcze rzut oka na porównanie walorów, czyli tak jak powiedziałem, na pierwszym miejscu S and P pięćset i zaraz za nim X T B i P K N Orlen, natomiast Synektik na razie sobie spokojnie czeka. Rzut oka na benchmark. Mój portfel zachowuje się bardzo podobnie do innych, szczególnie w porównaniu do M WIG czterdzieści czy S WIG osiemdziesiąt. W zasadzie, jak widzicie, tutaj wszystko idzie łeb w łeb, także no, myślę, że to jest bardzo satysfakcjonujący wynik. Stopa zwrotu w maju wyniosła cztery przecinek zero jeden procent. Jest to moim zdaniem bardzo satysfakcjonujący wynik, jak na tak krótki czas tego portfela. Zysk w czasie w maju wyniósł zawrotne osiemdziesiąt siedem złotych, gdzie widzicie, że w połowie maja było to już ponad sto osiemdziesiąt. No ale dobrze, że nie na minusie. Do tej pory wpłaciłem do portfela dwa tysiące dwieście osiemdziesiąt złotych, a jego wartość to prawie dwa tysiące pięćset czterdzieści złotych. I jak widzimy, po każdej dopłacie ta zielona linia fajnie się oddala od poziomu moich wpłat. I jak widać, zysk całkowity to jest niecałe dwieście sześćdziesiąt złotych, stopa zwrotu na tą chwilę to jest ponad siedemnaście procent, a średnia roczna stopa zwrotu w tej chwili to jest sześćdziesiąt cztery i pół procent. Tutaj natomiast ona się bardzo waha faktycznie praktycznie z dnia na dzień, więc jakoś nie ma co się do niej przywiązywać. I tu jeszcze raz porównanie. Wartość majątku na tą chwilę to ponad dwa i pół tysiąca złotych. I dodatkowo bonusik, który zawsze wrzucam, czyli moje konto P P K.
W maju zbliżamy się do wartości blisko dziewięciu tysięcy złotych, także bardzo ładny wynik moim zdaniem. Jak widzicie, połowę wpłat to są moje potrącenia z pensji, natomiast reszta to są wpłaty pracodawcy i raz w roku państwo wpłaca dwieście czterdzieści złotych. Pamiętajcie tylko, że wszystkie przedstawione tutaj materiały i treści są moimi prywatnymi opiniami i nie jestem żadnym doradcą inwestycyjnym. Dziękuję, że byliście ze mną w maju. Niebawem powinienem wrzucić film z mojego konta maklerskiego podsumowującego maj dwa tysiące dwudziesty piąty. Dziękuję i do zobaczenia za miesiąc.